Ok, cześć, witam Was w kolejnym kursie. Zajmiemy się czymś innym niż zazwyczaj. Mianowicie przejdziemy sobie do świata 3D i pokażę Wam oczywiście podstawy modelowania, o tym, jak wyprowadzać sobie za pomocą prostych brył jakieś bardziej zaawansowane kształty, ale w naszym kursie skupimy się głównie na wizualizowaniu w świecie 3D rzeczywistości, która nas otacza, czyli proste wizualizacje architektoniczne i temu będzie poświęcony nasz kurs. Aplikacja, w której będziemy wykonywać te wszystkie opisane przeze mnie wcześniej czynności, to 3ds Max w wersji 2015. I na początku zawsze po odpaleniu programu będziemy mieli widoczne na ekranie naszego komputera cztery ekrany z widokami perspektywy, front, top i left. Oczywiście możemy sobie każdy z tych widoków przełączać, klikając na Perspective. I jak zauważycie, mamy tutaj od razu podane po prawej stronie skróty, czyli na przykład Perspective to litera P, front to F. No i teraz wystarczy wcisnąć na zaznaczonej na złoto-żółto ramce, aby nasz viewport, a więc ten obszar był aktywny, i wcisnąć odpowiednią literę. No i teraz poruszanie się wewnątrz tutaj programu stosunkowo proste. Mamy do dyspozycji kilka możliwości. Albo wykorzystujemy tego cube'a, na którym mamy podane dodatkowo kierunki świata, albo poruszamy się wciskając klawisz Alt na klawiaturze i wciskając kółko myszy, bądź samo kółko myszy to jest łapka. Samo scrollowanie za pomocą kółka myszy to jest powiększanie. No i teraz co dalej? Aby oczywiście zacząć pracę, musimy sobie powiedzieć o paru takich prostych czynnościach, paru prostych skrótach, które będą nam ułatwiały pracę. Na wstępie dodam, że uwzględniamy, że nasze umiejętności Maxa są podstawowe, to znaczy wiemy, do czego służy to środowisko, chociażby z tego względu, że oglądacie ten tutorial i ten kurs i po prostu wiecie, co możemy uzyskać. Także to będzie program, w którym będziemy wykonywać takie typowo techniczne modelowanie trójwymiarowe. No ale wracając do sensu, mamy nasze viewport i chcemy, aby ten dany viewport, na przykład ten perspective, wypełniał nam całą tą przestrzeń, która jest tutaj. Czyli wykorzystujemy kolejny skrót klawiszowy, a więc Alt i W i powiększamy ten nasz fragment. Zaznaczymy perspective, mamy ten fragment tutaj swobodnie przedstawiony. No i teraz, tak jak mówię, proste ćwiczenia, czyli poruszanie przestrzenią, czyli Alt, kółko myszy, samo kółko myszy, scrollowanie, oddalanie, przybliżanie, łapka, czyli samo kółko myszy. Ok, więc to jest nasza podstawa podstaw. Kolejny element, no to oczywiście grid, czyli ta przestrzeń, ta siatka, na której umieszczamy nasze bryły. Klawisz G. I teraz co dalej? Oczywiście ten obszar grida możemy sobie modyfikować i w tym celu przechodzimy do zakładki Tools i mamy Grid and Snap. Grid and Snap Settings. No i teraz już zresztą widzimy, że Show Home Grid mamy tu zaznaczone, że jest włączone. Grid and Snap Setting. I tutaj mamy oczywiście podane elementy odnośnie Home Grid, a więc wielkości i odstępów w naszej siatki. Możemy sobie tutaj wpisać tą wartość ręcznie. Oraz Perspective View Grid Extent, czyli jak daleko w perspektywie ma być widoczna ta nasza siatka, czy w aktywnym viewporcie, czy we wszystkich viewportach. No i teraz zapewne zauważyliście, że tutaj mamy podaną jednostkę centymetry. Domyślnie w Maxie nie mamy podanych jednostek. Aby zmienić te jednostki, przechodzimy do Customize, Units, Setup. Domyślnie mamy po prostu takiego jak Generic Units i one zazwyczaj domyślnie są w Maxie, ale możemy sobie włączyć metryczne i wybrać, czy pracujemy na centymetrach, milimetrach i analogicznie tak dalej. Oczywiście możemy sobie stworzyć własną skalę przelicznikową, czyli na przykład będzie, powiedzmy, stworzymy sobie jednostkę o nazwie max, która będzie się równała na przykład 660, powiedzmy, calom. I taką oto skalę możemy sobie ustawić. No i teraz poniżej mamy coś takiego jak Lighting Units, International i American. Pracujemy sobie na International, tryb metryczny, centymetry, OK. Także mamy skonfigurowane w taki bardzo prosty sposób naszego Maxa do takiej początkowej, prostej pracy. Mamy tutaj ustalony ten nasz grid, zajmuje tutaj naszą przestrzeń.
Pamiętamy, jaka odległość była między poszczególnymi kratkami. Możemy przejść Grid and Snaps, Grid and Snap Settings, Home Grid, odstępy co 2 cm. OK, ale mamy również coś takiego jak snapowanie, czyli przyciąganie do konkretnych elementów. I jak zauważymy, kiedy przejdziemy z powrotem do Tools i do Grid and Snap, Snap Toggle i Angle Toggle. Czyli na przykład mamy też Person Snap Toggle, Enable Axis Constraint in Snaps. Snap Toggle, klawisz S, czyli przyciąganie powiedzmy do linii naszego grida czy do obiektów i Angle Snap Toggle, a więc kiedy będziemy chcieli obrócić nasz obiekt, będziemy przykładowo obracać go z dokładnością co 5 stopni, czyli klawisz S i A. I automatycznie widzimy, że tutaj zapalają nam się te dwie funkcje. No i dobra. Klawisz W, czyli Select and Move, E, czyli Select and Rotate i R, czyli zaznaczenie i skala. I trzy rodzaje skali. Rodzaje skalowania na dobrą sprawę. Dobra, mamy klawisz W i mamy wciśnięty na przykład klawisz S. Widzimy, że mamy snapowanie akurat tutaj do naszej siatki, do środka. Dobra, wyłączymy to sobie. No i teraz pierwsza czynność, czyli przejście do stworzenia jakiegokolwiek elementu w naszej przestrzeni 3D, czyli bierzemy sobie na przykładu box. Standard Primitives, Create i box. Włączamy na przykład sobie snap i do tego snapa możemy sobie tutaj powiedzmy wyciągnąć nasz kwadrat. Kiedy sobie tego snapa przykładowo wyłączymy i będziemy chcieli zrobić znowu boxa, swobodnie będzie się tworzył od miejsca, w którym kliknęliśmy. Ale w momencie, jak wciśniemy Ctrl, zacznie on tutaj tworzyć się od środka. Dobra, więc mamy powiedzmy takie dwa boksy. Tego boksa sobie usuniemy. Ok. Nasz box i nasz obiekt w scenie. Pozycja 000 znajduje się na środku. I teraz tak, mamy tutaj tryb, w którym pracujemy, a więc w którym podglądamy ten nasz obiekt ustawiony jako realistyczny. Skrót Shift i F3. Ale do takiego modelowania, powiedzmy technicznego, żeby nie obciążać tego komputera, wystarczy, kiedy włączymy sobie Hidden Line. Będziemy widzieli linie, z których jest stworzony obiekt oraz wszystkie te obiekty będą zaznaczone na szaro. Dodatkowo Nie będzie tutaj żadnych cieni, żadnych świateł, które są też widoczne w trybie realistycznym, co pozwala nam na dokładniejsze i najbardziej precyzyjne modelowanie. No i dobra, mamy taki obiekt. I zapewne zauważyliście, że jak tworzyliśmy sobie nasz obiekt, znajdowały się to oczywiście elementy związane z rozmiarami, a więc wysokość, szerokość, głębokość, ale również liczba segmentów, z których się składa ten obiekt. No i w momencie, kiedy stworzyliśmy sobie ten obiekt i znalazł się w naszej przestrzeni, tych informacji nie ma. Aby do tych informacji wrócić, przechodzimy do Modify, czyli listy wszelkich modyfikacji, modyfikatorów, czyli takich funkcji, które pozwalają na w jakiś sposób zniekształcanie naszego obiektu, na przykład jego wyginanie, czy stosowanie na przykład grup wygładzania, kiedy powiedzmy nasz obiekt będzie jakiś kanciasty. Ale o tym spokojnie sobie powiemy trochę później. No i kiedy chcemy dodać te linie segmentów, na przykład dodajemy je tak po prostu. 1, 1, 1, 2, 2, 2 i mamy to podzielone w taki sposób. 1, 1, 1. Ok, oczywiście to nie jest jedyny sposób, w który możemy podzielić, ponieważ możemy sobie przekonwertować ten nasz obiekt do edytowalnych poligonów. I wtedy, kiedy mamy edytowalne poligony, możemy sobie wykonywać proste operacje, proste, bardziej zaawansowane, na przykład włącznie z dzieleniem naszego obiektu. I mamy tak zwane opcje selekcji. Ale zanim do tego dojdziemy, to zauważcie, co mamy powyżej. Mamy edytowalne poligony na liście, a więc tu mamy tą listę modyfikatorów dla naszego obiektu box01. Zmienimy go sobie po prostu jako model 1. I mamy tutaj tą listę modyfikatorów. Pierwszy modyfikator, Editable Poly. On oczywiście znajduje się również tutaj, Edit Poly, ale my wywołaliśmy go tutaj, konwertując obiekt na edytowalne poligony. No i teraz mamy do dyspozycji selekcję werteksów, czyli wierzchołków, edge, czyli krawędzi tych naszych linii, border, czyli nasze granice oraz pojedynczych poligonów, no i na końcu oczywiście elementów tutaj tych całkowitych. Ok, więc mamy to w taki sposób. I teraz jakie operacje możemy wykonywać? Na przykład mamy nasze wierzchołki i z wciśniętym kontrolem możemy zaznaczyć sobie na przykład dwa nasze wierzchołki. No i kiedy te dwa wierzchołki mamy zaznaczone, na przykład chcemy je połączyć, aby ten obiekt był tutaj przecięty, wciskamy po prostu Connect.
No i to mamy. Mamy go przeciętego. Dobra. No ale teraz przejdziemy na przykład do edge i powiedzmy, że chcemy mieć krawędź tą zaznaczoną i tą i chcemy mieć to tutaj przesunięte. Wciskamy sobie Alt i kółko myszy, obracamy sobie nasz obiekt, naszą kamerę, bo obiekt, jak widzimy, jest cały czas na przestrzeni tutaj leży sobie. No i mamy to zaznaczone. No i teraz pasowałoby połączyć ze sobą te linie, jednocześnie dzieląc je. I w tym celu przechodzimy do opcji Connect, która znajduje się tutaj. Ale jak zauważycie, również te same opcje, które znajdują się tutaj na panelu, są wygodnie przedstawione na górnej przestrzeni modelowania. Edges, Geometry, Loops. To akurat odnosi się do loopów. I mamy również ten Connect tutaj przedstawiony. Kiedy najedziemy na ten nasz obiekt, zauważymy informację na temat możliwości danej funkcji, w tym wypadku Connect, czyli Shift plus click for settings. No i dzielimy liczba segmentów, przesunięcie, odstęp. Oczywiście w momencie, kiedy będziemy mieli więcej tych linii, to będzie zauważalne. 0, 0. Ok, no i mamy. No i teraz przechodzimy dalej, to oczywiście żadnych granic nie mamy. Kiedy byśmy na przykład sobie, tak jak teraz, zaznaczając poligony, zaznaczyli ten poligon i wcisnęli na przykład klawisz Delete, no to nam się usunie i widzimy, co znajduje się w środku. Jeśli byśmy przykładowo chcieli to przywrócić, no czy oczywiście w tym wypadku można Ctrl Z, ale możemy przejść do border i widzimy, że mamy tą granicę zaznaczoną i w tym momencie mamy coś takiego jak cap i mamy połączone. OK. No ale przejdźmy sobie do naszych poligonów, no i zacznijmy myśleć o modelowaniu. Czyli mam zaznaczony ten poligon i co mogę z nim zrobić? Oczywiście pojawia nam się nasze gizmo i możemy sobie przesunąć dowolnie z osi X, Y, Z. Pociągnijmy to do siebie, a więc w osi X i zauważymy, że wyciąga się ten obiekt. Ale my chcemy przykładowo ten obiekt sobie wyekstrudować, a więc nie wyciągnąć powiedzmy w takiej formie, jak ja robiłem, tylko po prostu chcemy, żeby tu pojawił się drugi blok, czyli klikamy Extrude i włącza nam się parametr, z jakim chcemy wykonać ten extrude. Oczywiście wystarczy na przykład, że wciśniemy samo extrude i pojawia nam się nasze narzędzie. I klikając w stronę przeciwną wyciągamy bądź wciągamy obiekt do środka. Oczywiście precyzyjne jest włączenie opcji, czyli Shift i kliknięcie i wpisanie tego parametru.
No i możemy tak wykonać funkcję extrude parę razy. Zrobimy sobie jakąś prostą figurę. OK. No i teraz powiedzmy, przejdźmy dalej. Mamy również funkcję bevel, czyli połączenie extrude i zakończenie. To sobie wyciągniemy też. No i funkcja przykładowo bridge, którą również tutaj mamy. Ale wyciągniemy sobie jeszcze tutaj bevelem. Oczywiście ja to wykonuję wszystko w sposób ręczny. Pamiętamy o tym, że te parametry możemy modyfikować klikając w ustawienia, bądź klikając shiftem na konkretny z modyfikatorów. No i ok, mamy poligony. Z kontrolem przytrzymujemy, łapiemy drugi i bridge, czyli most. I mamy most między tymi obiektami. Ok. No i co dalej? Dalej mamy oczywiście funkcję outline, inset, inset, czyli wstawienie tutaj do środka. I również możemy sobie to wyciągnąć. Outline, czyli zewnętrzna linia, inset, extrude do środka i modulujemy i modelujemy, przepraszam, nie modulujemy, i flip, czyli odwrócenie. I to są oczywiście najprostsze z funkcji. Co dalej? Możemy oczywiście w późniejszym okresie na przykład chcieć wykonać powiedzmy otwór w tym otwór okrągły w tym kwadratowym poligonie. Jest to proces niezwykle prosty, ponieważ wymaga od nas tak zwanego zagęszczenia siatki, to znaczy musimy podzielić sobie tutaj tą naszą siatkę, żeby po prostu liczba tych elementów, które się składa, była większa. I możemy oczywiście to wykonać funkcją connect, którą Wam pokazywałem i dzieląc ten obiekt, ale możemy wykonać to funkcją tessellate, czyli teselacji. Mamy zagęszczoną tą siatkę, zostało to podzielone na 4 poligony. I aby zrobić sobie idealne kółko, przełączymy się na tryb werteksów. I teraz nie musimy oczywiście klikać tutaj każdym z tych elementów, wystarczy, że wciśniemy klawisz od 1, 2, 3, 4, 5 i każda z tych funkcji zostaje nam tutaj przedstawiona. No i mamy werteksy, czyli nasze wierzchołki. No i teraz musimy sobie zaznaczyć nasze raz, dwa, trzy. Ok, pamiętamy tylko, żeby tego nie zniszczyć. Klikamy sobie, po kliknięciu mamy przysnapowaną kamerę do punktu.
Tak, mamy trzy punkty. Klikamy sobie połączenie naszego punktu, co pozwoli nam na to, aby stworzyć linię. I dalej trzy punkty i mamy przeciętą, a więc znowu zagęszczamy tą naszą siatkę. Klikamy na środek i teraz wykonamy funkcję o nazwie chamfer, która pozwoli nam stworzyć w środku naszego chamfera. No i teraz musimy znowu zagęścić linie łączące tak, ażeby wiadomo to kółko miało jak najwięcej linii dookoła. Czyli funkcja connect bądź shiftem i stworzymy na przykład po 18 linii. No i później już nie musimy wciskać ustawień, pamięta ostatnie ustawienia. Łapiemy connect, connect i connect. No i ok, mamy zaznaczony nasz obszar i teraz przejdziemy znowu do modyfikatorów, w których to modyfikatorach znajdziemy sobie funkcję o nazwie Spherify, czyli stworzenie kółka. I mamy koło. Możemy oczywiście ten procent sobie tutaj ustalać, jak to ma być wygładzone. Kończymy, na przykład możemy sobie skolapsować, czyli scalić i mamy kółko. Wstawiamy sobie na przykład insert albo nawet ekstrudujemy do środka insert i robimy przykładowo coś takiego. Więc to bardzo prosty przykład na zastosowanie tych narzędzi do prostego modelowania. Ok, i co możemy dalej zrobić z tym na razie naszym prostym przedmiotem, ciężko do określenia jakim. Możemy przede wszystkim dalej go modyfikować, na przykład chcąc zagęścić tą siatkę, z której jest stworzony, i na przykład wykonać funkcję, która będzie nazywała się Turbo Smooth, czyli turbo wygładzenie tego obiektu. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby nie przesadzać z liczbą jakby przebiegów, ponieważ może nam to przytkać nasz komputer. Ale widzimy, że ta siatka staje się bardziej, bardziej zaokrąglona.
No i ok. I mamy taki prosty obiekt i na dobrą sprawę to tyle. Oczywiście możemy przejść sobie do trybu realistycznego, kiedy mamy jakieś tutaj proste oświetlenie. Oprócz tego możemy narzucić jakąś teksturę. W tym wypadku ograniczymy się na razie tylko i wyłącznie do zmiany koloru naszego obiektu w scenie. I co? I taki pierwszy prosty element. Widzicie, ciekawostka odnośnie tutaj tego naszego otworu. Przypomina trochę ucho, ale ta grupa jest ładnie tutaj wygładzona. No i oczywiście co? Można by było spróbować dodać jakieś podstawowe światło. Ja na razie tylko tak dodam po prostu podstawowe, standardowe światło skylight. Puścimy, no i nam się tutaj to wyliczy mniej więcej, jak będzie to wyglądać. Oczywiście, jeżeli chodzi o temat światła, będziemy poruszać to później. OK. Hidden Line, Realistic, Shift F3. No dobra, czyli taki bardzo prosty przykład. Zaznaczamy nasz obiekt i usuwamy. I teraz przejdziemy sobie do wymodelowania już czegoś bardziej, bardziej potrzebnego. I w porządku. Czyli tak jak wspominałem, zajmiemy się teraz wymodelowaniem czegoś, co już posłuży nam do późniejszych wizualizacji. Pomysł jest taki, że wymodelujemy sobie proste meble kuchenne i pokażę Wam, jak to zrobić w bardzo prosty sposób. Będzie to stosunkowo prosty model i zaczynamy. Przełączymy sobie w tryb Hidden Line. Pamiętamy, że Shift F3 jest to wrócenie do trybu realistycznego. Hidden Line i wybieramy sobie teraz box. Postawimy sobie box. Mniej więcej ustalimy sobie jego proporcje. Oczywiście rozmiar możemy sobie tutaj powiedzmy zmienić, troszkę to wydłużyć. To sobie tutaj zawęzimy. Troszkę jeszcze za szeroko. I teraz tak. Zauważcie jedną rzecz, że mamy tutaj jednostki teraz centymetrowe, a więc tutaj są jednostki metryczne. No i widzimy, że ten obiekt jest tutaj w skali dość mały, dlatego warto czasem pracować sobie w większej, powiedzmy, skali, a więc skali powiedzmy 1 do 1, ewentualnie downskalować, czyli tak jak my to robimy, pomniejszamy to tutaj do tej skali, która jest. Jakbyśmy pracowali na jakichś projektach oczywiście, no to wtedy takich, które muszą być oczywiście identyczne z tymi, co na przykład znajduje się w dokumentacji technicznej, w plikach projektów w CAD-ach na przykład.
Dobra. Bierzemy sobie teraz nasz box i przekonwertujemy go sobie na edytowalne poligony. I teraz tak, bierzemy narzędzie poligon. No i co? Złapiemy sobie i jestem za tym, żeby trochę to przesunąć. Tak jak teraz. Wyekstrudujemy sobie ten fragment i zrobimy coś w rodzaju narożnika. Wyciągamy. Mamy taką typową, powiedzmy, L-kę. I tutaj będziemy mieli fragment, powiedzmy, z tyłu są ściany i tu będą wspomniane meble. No i dobra. Mamy teraz to tak. No i możemy jeszcze zrobić sobie jeszcze jedną rzecz. Wyekstrudujemy sobie to też w taki sposób. Ale oczywiście wiemy, że możemy wykorzystać do tego narzędzie Connect i za pomocą krawędzi naszych linii możemy wyciągnąć tutaj i połączyć to liniami. Czyli na razie sobie tak to zostawiamy. Przechodzimy, zaznaczamy tutaj narzędzie Edge bądź klawisz numer 2 na naszej klawiaturze. Z kontrolem sobie łapiemy nasze linie i tu na dole również i klikamy Remove. Mamy usunięte. OK. Teraz wyciągniemy sobie element, który będzie naszym blatem. Dobra. I teraz tak. Ctrl łapiemy sobie za nasze krawędzie, te, które nas interesują, i Extrude. Wyekstrudujemy to sobie. No i tutaj ważne, aby przejść do edycji i opcji ekstrudowania poligonów, Local Normal. Tak sobie to przesuniemy. W porządku. I teraz tak. Przełączymy sobie na krawędzie, klawisz 2. Zaznaczymy sobie te wewnętrzne, żeby nam tu nie przeszkadzały. I remove. Dobra. Co dalej? Mamy tutaj to tak zrobione. Łapiemy sobie tę linię w taki sposób, znowu z kontrolem i connect. No i teraz możemy, jak pamiętamy, albo sobie wcisnąć Connect Setting, albo klikając Connect z wciśniętym Shiftem. Mamy jedną linię.
I teraz tak, odstęp nas nie interesuje, interesuje nas przesunięcie. Dobra. Łapiemy sobie i powiedzmy to sobie zrobimy taką listewkę, która będzie nam również odstawać, tylko oczywiście znacznie, znacznie mniej niż to ten nasz blat kuchenny, który jest u góry. No i dobra, no i teraz musimy sobie podzielić tutaj te fragmenty, w których to sobie zrobimy oczywiście elementy typu szafki.